Moje dziecko, jestem Twoim Bogiem, tym, który napełnia Twoje życie nieograniczoną łaską i nieskończonym miłosierdziem. Gdy znajdziesz się w głębinach rozpaczy, jestem ręką, która wyciąga Cię, by Cię podnieść w chwilach bólu. Jestem Twoją pociechą, Twoim schronieniem, Twoją niezachwianą siłą. Jak orzeł wzmacniam Cię, a moje odwieczne słowo koi rany Twojego serca. Zaufaj moim obietnicom, bo są mocne i prawdziwe. Kiedy znajdziesz się w otchłani rozpaczy, wiedz, że jestem ręką, która wyciąga rękę, aby Cię podnieść. Jestem Twoją pociechą, ucieczką i niezachwianą siłą. Jak orzeł wzmacniam Cię, a moje odwieczne słowo koi rany Twojego serca. Wiedz, że drzwi są otwarte do nadprzyrodzonego królestwa, gdzie masz moc nadepnięcia na węże i skorpiony i nic, absolutnie nic nie może Cię skrzywdzić. Przyjmij te słowa jako bombę pokoju, światełko nadziei, rozwiewające wątpliwości i napełniające ducha spokojem. Jestem Twoim zawsze czujnym opiekunem, czuwającym nad Twoją duszą, szczególnie w codziennych wyzwaniach, które Cię otaczają. Nawet jeśli czujesz się zagubiony i nie wiesz, komu ufać, pamiętaj, że zawsze jestem tu, przy Tobie. Nikt nie może wyrwać Cię z moich objęć. Zakotwicz się we mnie i zaufaj obietnicom, które dla Ciebie napisałem. Przyjmij te słowa jako zapowiedź niezgłębionego miłosierdzia mojego. Otwórz swoje uszy i pozwól, aby mój boski oddech przemienił Twoje myśli. Przed Tobą wiele lat ważnych misji do wykonania. Czeka na Ciebie święty i cudowny cel. Twoje pożywienie i siła nie znajdują się w tym świecie ani w ludziach wokół Ciebie. Jeśli szukasz głębokich i trwałych błogosławieństw, jeśli pragniesz przemieniającego życia, wiedz, że jestem Twoją jedyną opcją. Idź naprzód, kochaj mnie niezachwianym oddaniem. Pozwól mi zająć pierwsze miejsce w Twoim sercu. Bądź moim priorytetem i proszę o nie więcej niż kilka chwil dziennie. Zostałeś wybrany i przyjęty poprzez moją ofiarę i zmartwychwstanie. Choć zdaję sobie sprawę z Twoich wad, okrywam Cię swoją łaską. Kieruj się moim słowem, szukaj mądrości w Biblii i konsultuj się z moimi sługami, którzy Cię prowadzą. Bądź uważny, a odniesiesz sukces. Pamiętaj, że obowiązki i próby są częścią życia, ale kiedy pokładasz we mnie niezachwiane zaufanie, tchnę życie i radość w Twoją duszę. Daję Ci koronę zwycięstwa i władzę, która pozwala pokonywać przeszkody. Jesteś jak skała, mocna i niewzruszona, latarnia wiary. Pozwól mi odsłonić nową ścieżkę pełną chwały, gdzie niemożliwe staje się możliwe.
Wzrastaj z pokorą i ucz się na przeciwnościach losu. Otwórz swoje serce, a ja odkryję nowe ścieżki, udzielę odpowiedzi na Twoje modlitwy, wzmocnię Cię w burzach życia. Pozwól, że poprowadzę Cię tam, gdzie źródło Twojego zaopatrzenia płynie obficie. Moja miłość i miłosierdzie będą Ci towarzyszyć na zawsze, nawet jeśli nie zauważysz mojej obecności, ponieważ jestem spleciony z Twoim życiem. Budząc się rano, staraj się unikać niepotrzebnych czynników rozpraszających i zmartwień. Niech Twój pierwszy czyn będzie wyrazem wdzięczności za rodzinę, życie i czas, który jeszcze masz. Kochajcie głęboko i szukajcie dobra dla wszystkich wokół siebie. Pamiętajcie słowa, które wypowiedziałem, przykazania, które dałem, aby chronić wasze serca i relacje. Unikaj kłamstwa, oszczerstw, dumy i dyskryminacji. Jeśli te słowa rozbrzmiewają w twojej duszy i czujesz, jak Duch Święty do ciebie przemawia, staraj się codziennie Go szukać, przyjmować Jego słowo i być Mu posłusznym. Szukajcie mnie z wiarą, ufając, że odpowiem we właściwym czasie. Przyjdź dzisiaj do mojej obecności, otwórz swoje serce przed kimś, komu ufasz, a twoje kajdany zostaną zerwane. Zostaw za sobą poczucie winy i udrękę, ponieważ od dzisiaj nic nie powstrzyma błogosławieństw i przyszłości pełnej życzliwości i pokoju, które dla ciebie przygotowałem. Pamiętaj, że nigdy nie jesteś sam. Dopóki pozostaniesz ze mną, nic złego ci się nie stanie. Obejmij moją głęboką miłość, zaufaj jej i odetchnij z ulgą. Zachęcaj, aby skierować te słowa do kogoś, kto również pragnie je usłyszeć. Kocham Cię całym sercem. Dziękuję, że wysłuchałeś tych słów, przynoszą pocieszenie. Posłuchaj ich jeszcze raz i wiedz, że moja obecność jest zawsze przy Tobie, uspokajając Twoje serce i duszę. Nigdy nie będziesz sam i dopóki pozostaniesz ze mną, nic ci się nie stanie. Bądź wzmocniony, gdy twoja dusza wyjdzie wzmocniona. Nie bój się konfrontacji ze światem, ponieważ będziesz iść naprzód z niezachwianym bezpieczeństwem. Poczuj się otoczony i chroniony moją wieczną miłością, obejmij ją, uwierz w nią. Mój Duch Święty otacza cię miłością, oddalając niebezpieczeństwa. Poczuj, obejmij, uwierz. Jeśli mój Duch napełni was gorliwością, zaleje wasze myśli boskim pokojem, napełni wasze usta śmiechem, obdarzy nowymi wizjami i obdarzy was snami przepowiadającymi to, co ma nadejść, zanurzcie się w moim słowie. Przyjdź i słuchaj codziennie, otwórz Biblię i karm swojego ducha mądrością.
Nie zwracaj uwagi na tych, którzy zaskakują cię czymś, co wydaje się być wielkimi objawieniami, próbując narzucić ci życie fałszywymi proroctwami lub manipulować twoją wolą groźbami. Jeśli dopadną cię wątpliwości, mój Duch Święty przyjdzie ci z pomocą, zapewniając pocieszenie w każdej chwili. On otworzy ci oczy i szepnie ci do ucha, że twój Ojciec Niebieski cię chroni i żaden przeciwnik nie może cię pokonać. Mówcie głośno i oznajmiajcie, że wasz Ojciec Niebieski jest z wami i żaden wróg nie ma nad wami władzy. Wiedzcie, że przebaczenie jest zawsze dla was dostępne i zapraszam was, abyście stanęli przed moją obecnością ze szczerością i pokorą. Przebaczam twoje winy, oczyszczam twoje serce i zachęcam cię do szukania mnie w modlitwie każdego ranka. Ofiarowałem swoje życie na krzyżu i zmartwychwstałem, abyś mógł uwolnić się od cierpień psychicznych i duchowych. Pamiętaj, że jesteś człowiekiem i na tym świecie zmęczenie i błędy są częścią ludzkiego doświadczenia. Nawet moi oddani słudzy stanęli w obliczu zmęczenia i popełnili błędy, ale z pokorą przyznali się do swoich grzechów, powrócili do ołtarza przebaczenia i bez wahania powstali, aby stawić czoła wyzwaniom. Jeśli czujesz się zmęczony, uważasz, że zasłabłeś lub nieumyślnie skrzywdziłeś bliską ci osobę, przyjdź do mnie. Dotykam twoich ust, oczyszczam twoje serce i przebaczam ci. Odnów ducha i determinację. Powstań jak mistrz, zostawiając za sobą ciężar poczucia winy i smutnych chwil. Przypomnij sobie przeszłe chwile radości i triumfów. Stawiaj czoła życiu z niezachwianą wiarą i determinacją, bo jestem z tobą i kocham cię. Jesteś moim mistrzem i potrzebujesz pokoju w obliczu wyzwań życia. Pamiętajcie, że jestem u waszego boku, gotowy uhonorować waszą wiarę. Wszystko, co dzieje się teraz, ma swój cel, nawet jeśli w tej chwili przyczyny umykają ci. Kiedy wszystko zostanie powiedziane i zrobione, a ty zbierzesz błogosławieństwa, które przygotowałem, zrozumiesz, dlaczego tak ważna była wiara, zaufanie, cierpliwość i czekanie. Otrzymaliście wiele, ponieważ wytrwaliście, a jeszcze więcej jest w drodze. Znam dokładnie twoje serce i nic nie możesz przede mną ukryć. W każdej chwili możesz do mnie przyjść, zwierzyć mi się ze swojej sytuacji i swoich uczuć. Miłość i zrozumienie to rzadkie towary na tym świecie, ale ze mną masz to wszystko, a nawet więcej, aby ugasić swoje pragnienie pokoju, wypełnić swoje dni moją miłością i rozgrzać swoje serce potężnym uczuciem świadomości, że jesteś kochany ponad miarę. Kocham Cię i ta miłość była stała, nawet w chwilach zwątpienia i przeciwności losu. Przestań pokładać zaufanie w tych, którzy Cię zdradzają, okazuj uczucia tym, których nie doceniasz i traktuj priorytetowo tych, którzy spowodowali Twoje łzy.
Są niegodni. Nie spychajcie tych, którzy sprawili ból, na pierwszy plan waszego istnienia, bo wiecie, że nie pozwolę na ich upadek i hańbę. Wybieraj mądrze swoich towarzyszy i nie słuchaj tych, którzy chcą cię zniechęcić i ukraść twoją wiarę. Nie pozostaniesz w tym czasie próby na zawsze, przybędę w idealnym momencie, żeby cię uwolnić. Wiem, że twój duch jest zmęczony i czasami te próby zachwiają twoją wiarą, ale pozostań mocny i zdecydowany. Wkrótce ponownie utwierdzę twoje kroki na ścieżce, która doprowadzi cię do moich błogosławieństw. Wiem, że czekanie jest wyzwaniem i czasami może wydawać się nieskończone, powodując niezliczone powody, aby się poddać. Jednak proszę cię o wytrwałość. Sytuacja, przed którą stoisz dzisiaj, jest tygłem, w którym wykuwa się twoja wewnętrzna siła i nikt nie ukradnie nieuchronnych błogosławieństw, które dla ciebie przygotowałem. Prezenty, które dzisiaj ofiaruję, są świadectwem twojej miłości do mnie. Jeśli jest ktoś w twoim życiu, kto tęskni za tymi słowami, przekaż mu je. Kocham cię całym sercem. Dzień dobry i dziękuję za wysłuchanie tych słów, ponieważ przynoszą one pocieszenie i wskazówki. Posłuchaj mnie uważnie, bo te słowa są dla ciebie zaproszeniem do odczucia mojej obecności, co pociesza twoje serce i uspokaja wzburzoną duszę. Moi umiłowani, w głębi waszej istoty rozpoznajcie, że zasługuję na najważniejsze miejsce i chętnie okażcie mi szacunek w swoim życiu. Zrozum, że jestem Twoim Bogiem, Twoim Panem, Twoim Królem i nie pozwól nikomu innemu zająć mojego prawowitego tronu. Kochana, być może jedną z przyczyn ostatnich zawirowań w Twoim życiu jest pozwolenie innym na zajęcie miejsca, które tylko ja powinnam zajmować. Pozwólcie, że wyjaśnię utrzymujące się uczucia, które leżą u podstaw tej trudnej sytuacji. W Twoim sercu jest pustka, która stanie się ogromna, jeśli będziesz nadal unikać mojej miłości. Dlatego dopada cię melancholia i budzisz się w środku nocy ze łzami na twarzy. Twoja tęsknota za miłością jest źle ukierunkowana. Żadne miejsce na tym świecie nie oferuje miłości tak głębokiej jak moja. Przyjdź do mnie, a obdarzę cię pokojem, miłością i odpoczynkiem. Po co się wahać? Czy wolisz nadal poświęcać swoje życie i uczucia tym, którzy sprawiają ci cierpienie? Nawet jeśli ponownie zniesiesz ból, zanim wrócisz do mnie ze łzami, wiedz, że cię przyjmę.
Moja miłość przewyższa wasze błędy i złe decyzje. Nie czekaj, aż nadejdzie cierpienie, szukajcie teraz mojego objęcia. Obejmę cię z czułością, okazując swoją miłość i jestem po to, aby ci pomóc, nawet zanim poprosisz. Cieszę się z waszej odważnej postawy w obliczu przeciwności losu i proszę was, abyście nadal wierzyli i ufali mi, waszemu prawdziwemu, wiernemu i potężnemu Bogu. U swojego boku unikaj tych, którzy z ciebie drwią i wypowiadają słowa, które kradną twoją radość. To nie są twoi prawdziwi przyjaciele, ale osoby, które porzuciły swoją wiarę i zazdroszczą ci losu. Pamiętaj, że jesteś głęboko kochany i błogosławiony, nawet jeśli inni tego nie rozumieją. Nie trać czasu na próby ich przekonania lub błaganie o zgodę. Oczyszczę twoją ścieżkę z tych, którzy cię krzywdzą i wprowadzę do twojego życia ludzi, którzy naprawdę cię kochają. Odpędź rozpacz, nie podsycaj zmartwień w swoim umyśle, nie dopuszczaj do duszy negatywnych myśli. Chroń swój umysł hełmem wiary, swoje serce napierśnikiem sprawiedliwości i weź w swoje ręce miecz mojego słowa. Przygotuj się do bitwy, bo zwycięstwo będzie twoje. Nawet jeśli zachwiejesz się i upadniesz, wyciągnę rękę, aby pomóc ci wstać. Podejmij wyzwanie, nie pozwól, aby lęk zniewolił twoją przyszłość. Zwalczaj ze wszystkich sił zniechęcenie i strach i powiedz, że we mnie wierzysz i jesteś gotowy zwyciężyć. Pobłogosławię twój dom, uzdrowię twoje ciało, duszę, emocje i sytuację rodzinną. Bądź świadkiem na własne oczy mojej nadprzyrodzonej mocy. Wiedzcie całą swoją uwagą, że kocham was szczerze i proszę, abyście każdego ranka przychodzili do mnie, karmieni moim słowem. Pozwól, aby twoja wiara zapłonęła i pochłonęła wszystkie lęki, które utrudniają twój postęp. Nie możecie wejść do waszej ziemi obiecanej, bojąc się fałszywych gigantów. Zrób krok wiary, powierzając swoje możliwości, zmagania i porażki w moje ręce. Pamiętajcie, że na tym krzyżu wasi wrogowie zostali zawstydzeni, a ja poniosłem karę za wszystkie wasze grzechy. Twój dług został spłacony i nie musisz już dźwigać żadnych ciężarów. Usiądź obok mnie w nadprzyrodzonej krainie, gdzie już pobłogosławiłem cię niebiańskim olejkiem i miodem. Wiedz, że nie jesteś słaby ani nieistotny, skazany na porażkę. Jesteś przeznaczony do prawdziwego triumfu, wolności od długów, uzdrowienia, dobrobytu i pokoju w swoim domu. Ku przyszłości, którą dla ciebie zaplanowałem. Nie pozwól, aby wątpliwości i negatywne opinie zniewoliły cię.
Nakazuję Ci uwolnić się z łańcuchów szkodliwych opinii zazdrosnych ludzi. Szukaj okazji, aby skorzystać z błogosławieństw, które chcę Ci dać. Uwierz mi i mojemu słowu. Trzymaj się z daleka od tych, którzy życzą Ci krzywdy, bo w mojej obecności zwycięstwo i triumf są gwarantowane. Każdego ranka jestem tutaj, gotowy szeptać do Twoich uszu słowa miłości i uczucia, napełniając Cię siłą i szczęściem. Błogosławię Twoje życie i Twój dom. Uwierz, przyjmij i kochaj mnie każdego dnia bardziej, mój synu. Dziś jest nowy dzień, pełen błogosławieństw, które na Ciebie czekają. Pamiętaj, że jestem Twoim pasterzem, żywicielem, uzdrowicielem i obrońcą. Wszystko, czego brakuje w Twoim życiu, wkrótce nadejdzie. Otułam Cię moją miłością, zapewniając uzdrowienie, ochronę i niezliczone błogosławieństwa. Zaufaj mi całym sercem, codziennie przekazuj mi swoje plany i uczyń mnie pierwszą w swoich projektach. Jestem zawsze z wami, idę ramię w ramię wybraną przeze mnie drogą. W dobrych i złych chwilach nigdy go nie opuściłam. Jeśli zachwieje się wasza wiara, głośno oznajmiajcie obietnice, które wam złożyłem. Głoście tym, którzy was niepokoją, że jestem z wami każdego dnia aż do końca. Jesteś zwycięski na wszystkich swoich drogach. Kocham go i jeśli nie porzuciłam go wczoraj, nie porzucę go dzisiaj. Bądźcie silni, bo jestem z wami w dniach radości i smutku. Nigdy o nim nie zapomniałem, a jego wiara pozostaje silna. Jeżeli pojawią się wątpliwości, przyjmijcie to błogosławieństwo, które ofiaruję. Kiedy znajdzie się w twoich rękach, rozmnoży się i stanie się wspaniałym darem. Będziesz miał wszystko, czego potrzebujesz, aby błogosławić swoją rodzinę i dzielić się z potrzebującymi. Obfitość chleba, zdrowie, siła i pokój będą wasze. Użyj swojej wiary i bez wątpienia otrzymaj te błogosławieństwa. Nie odwracaj się, nie chowaj się w ciemności. To dla ciebie kluczowy i decydujący moment. Jesteś gotowy do podejmowania decyzji ze spokojem. Nie szukaj opinii tych, którzy żyją w negatywności. Nie pozwól, aby próbowali cię zniechęcić i zmusić do powrotu. Jestem z tobą i będziesz chodzić nieustannie. Kiedy drzwi się otworzą, użyj swojej wiary, a ja wejdę z tobą. Usłyszą o zmaganiach, które kiedyś sprawiły, że się zachwiałeś. Złożę w twoje ręce wspaniałe błogosławieństwa.
Pielęgnuj je i używaj mądrze, aby się rozmnażały, stając się podstawą jeszcze większych błogosławieństw, gdy nadejdzie czas Twojej rodziny i zrobisz gigantyczne kroki w kierunku przyszłości, którą dla Ciebie zaplanowałem. W kierunku lepszej ziemi i jaśniejszej przyszłości zachęcaj swoje dzieci do kontynuowania edukacji i inspiruj je do wielkich marzeń. Mają potencjał, aby stać się bohaterami i przywódcami jutra, będąc potężnymi narzędziami mojego słowa. Będzie to jednak możliwe tylko wtedy, gdy będziecie mnie szanować w swoim domu, odzwierciedlając swoją wiarę w swoją postawę i charakter. Nie przywiązuj się do złego nastroju, myśląc, że to on definiuje to, kim jesteś. Ze mną wszystko jest możliwe. Potrafię zamienić twarde serca w czułe i sprawić, że ostre słowa będą słodkie. Pozwólcie, że dokonam w was tej przemiany, aby wasza rodzina mogła być świadkiem prawdziwej mocy, którą emanuje. Nawet gdy świat rzuca wyzwanie twojej wierze i próbuje cię przekonać, że ja nie istnieję, chwała zamanifestuje się w twoim domu. Twoi sąsiedzi będą świadkami nadprzyrodzonych wydarzeń, a anioły oświetlą każdy zakątek twojego domu. Kiedy ludzie będą podziwiać cuda, będziesz miał okazję położyć na nich ręce, odpowiadając na ich modlitwy. W twojej rodzinie rozpoczyna się duchowe odrodzenie, zwiastujące dni ostatnie. Wielu pragnie poznać tajemnicę mojego przyjścia, ale tylko ci, którzy szczerze szukają i mają odwagę oddać swoją duszę, naprawdę zrozumieją miłość, którą mam do zaoferowania. Zwróćcie uwagę na potężne przesłanie, które zasiewam w waszych sercach. Zachowaj dzień i godzinę w swoim sercu, patrząc wyczekująco na horyzont. Wykorzystam wasze życie, aby sprowadzić moją chwałę do odległych krain, gdzie usłyszycie języki, którymi nie znacie, ale będę mówił przez was. Rozpoczyna się duchowa rewolucja, a ja trzymałem cię za rękę przez całą podróż przez Doliny Cieni. Nie bój się, bo jestem z tobą, niezależnie od konfliktów i zamętu, jakie napotykasz. Utrzymujcie niezachwianą wiarę w moje pisane słowo, gdyż ten rok będzie naznaczony obfitymi błogosławieństwami, dobrobytem i szacunkiem, jeśli będziecie działać, walczyć i trwać niezachwianie w wierze w tego, który oddał życie za wasze zwycięstwo. Nawet jeśli czujesz się niegodny lub myślisz, że nie zasługujesz na takie błogosławieństwa, trzymaj się mnie. Pozbądź się myśli o potępieniu i przyjmij moją miłość i przebaczenie. Wybrałem cię, abyś był błogosławieństwem dla swojej rodziny. Oczyść swój umysł z defetystycznych myśli, ponieważ jest to czas na triumf i wzniesienie życia na nowy poziom. Zostaw za sobą stare bitwy i wejdź w nowy etap triumfu i odnowy, w którym przemienię twoje życie.
Pozwólcie, że poprowadzę was nową ścieżką błogosławieństw i mądrości, obdarzając was moją miłością i pokojem, abyście odnaleźli spokój w waszej duszy i umyśle. Amen.